Yo! Pewnego razu w Węgierskiej Górce pojawił się facet w jaskrawej kurtce. Chwilę potem inni się zjechali. Rozpoczynamy zawody drwali. Pora przystąpić do losowania. Pani Karolina chłopaków pogania. Są tutaj Polacy, ale też Słowacy. Są też bracia z Czech, co za poziom! E, nie tak łatwo jest być drwalem, choć wydaje się wspaniale. Zawód trudny, niebezpieczny, las potrafi być bezwzględny. Tu co prawda nie ma lasu, zróbmy trochę hałasu, zróbmy trochę hałasu, yo! Do hejterów teraz mowa, przestań być jak święta krowa. Nie krytykuj, baw się z nami, zawsze chętnie pogadamy. E. Dobra! Zawsze chętnie pogadamy. Dobra! Starczy już tych bzdetów, może przejdźmy do konkretów. Może przejdźmy do konkretów.
Widzimy tutaj Piotrka Szatkowskiego. Nagramy go troszeczkę też z zaskoczenia. Niech chłopak się wystraszy. Piotrze, od drugiej strony. Jak spędzasz swój urlop?
A właśnie tak jak widać.
Jesteśmy na zawodach w Węgierskiej Górce. Piotrze, jak ci się podoba tutaj?
No cóż, pewnie już moi przedmówcy zgaduję, że powiedzieli, że pogoda jest w porządku, tak, bo miało znowu padać, ale wszystko się udaje. No ale tak od strony organizacyjnej, no to można powiedzieć, że wszystko jest idealnie. Jedyne, co mnie tutaj tak powiedzmy kłuje, no może to jest złe słowo, ale chodzi o to, że jest tylko jeden maszt do ścinki i to niestety jest takie wąskie gardło tych zawodów.
Bartek, czy chciałbyś się wypowiedzieć?
Nie.
Zbyszku, który raz jesteś na zawodach drwali w tym roku?
O, w tym roku to jestem chyba na wszystkich zawodach, które się odbyły w, w tym jalcowskim systemie. Jedne, jedne, przepraszam, jedne opuściłem w Rucianem Nidzie, bo byłem na Słowacji.
A czy została ci jeszcze jakaś konkurencja?
Tak, ścinka.
Otoczenie jest super, no i prawdopodobnie to będzie mój w tym sezonie chyba najlepszy wynik się zapowiada. <laughs>
Kuba?
No i poszli w pis... Piotrze, a co sprawiło, że zainteresowałeś się w ogóle zawodami drwali?
E, wizja ogromnych zarobków przy filmowaniu, e, ale tutaj jest, no nie, jednak były inne powody.
Czyli nie denerwować cię.
Nie.
Ale spójrzcie jeszcze na ten, na ten piękny logotyp okiem Zula na plecach Bartka.
Tak naprawdę nie wiem. Bartosz Pojda e, jeszcze z, z, z Drwala zaprosił mnie kiedyś na zawody do Bobrowej. Pojechałem raz, no i jakoś tak się zaczęło, że już chyba trzeci rok jeżdżę.
Ej, ziomek, dobra, nie przynudzaj. Choć wiemy, że masz w tym duży udział. Przechodzimy do zabawy.
Piła, łańcuch i te sprawy, e! Pierwsza konkurencja, powiem wam, o co chodzi. Będzie trochę nawijki, ale to nic nie szkodzi. Mamy tu delikwenta, co dobry jest w te klocki. Musi zmienić zestaw pnący w trybie ekspresowym. Wydaje się proste, spróbujcie sami, gwarantuję, że szybko zmienicie zdanie. Tylko dziewięć sekund, wynik to nieziemski. Jeszcze trzeba sprawdzić, czy nie zranił ręki. W komentarzach chłopcy pewnie będą krzyczeć: w lesie też tak zmieniasz, nosisz swój stoliczek. Ej ziomeczku drogi, to tylko zawody, to nie praca w lesie. Tutaj dobry klimat się niesie. Hej, dobry klimat, dobry klimat się niesie. Często różni ludzie podpytują, czy zawodnicy tylko startują. A ja już wierzę z wyjaśnieniami. Większość z nich codziennie pracuje piłami. Tak, tak, to są ludzie z pasją.
Krzysztofie, szybkie pytanko. Co robisz? E, wi- widzieliśmy, że wykorzystujesz pion murarski. Do czego to służy?
Tak jest. Wykorzystuję ten pion, żeby sprawdzić, gdzie jest najbardziej dogodny kierunek obalenia tej sztuki. A przy okazji jeszcze właśnie sprawdzam też razem z Kubą to robiąc, czy robię to dobrze.
Na zawodach drwali jest bardzo fajna atmosfera, chłopaki pomagają, jak widać tutaj każdy każdemu pomaga.
Jest to stihl M S czterysta sześćdziesiąt Magnum.
Super, czyli sportowa pilarka.
Tak jest.
E, I jak na tym modelu się startuje?
Myślę, że bardzo dobrze, ze względu na to, że też ona jest troszkę sztywniejsza, a kiedy potrzeba, to mocy jej po prostu nie brakuje.
Mój model pilarki aktualnie jest trzy sześć dwa, ale myślę nad kupnem większej jakiejś piły, żeby miała większą moc. No ale aktualnie się szkolę, można powiedzieć, tak?
Że na początku występów e, bardziej wskazane jest, według mnie, startowanie na troszkę może lżejszej i słabszej pilarce, bo na początku według mnie chodzi najbardziej o to, żeby opanować te wszystkie ruchy, opanować, prawda, technikę i tak dalej, a szybkość myślę, że przyjdzie z czasem.
Super, serdecznie Ci dziękuję.
Dzięki również.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, proszę bardzo, do usłyszenia.
Ja, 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 ja. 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 To są konkurencje, to jest regulamin. Każdy z uczestników musi mieć tak samo las. To jest loteria, każde drzewo inne. Jeden podmuch wiatru i podium się wywinie. Ja. Czy ja dobrze widzę, czy mnie oczy zwodzą? Czy widzę kobiety w tym męskim zawodzie? Jak to mawiał klasyk, czasy się zmieniły. Często w drwalskim fachu dziewczyny widzimy. Ja.
Na plac wchodzi Kuba, wystrojony pięknie. A gdy Kuba ścina, wiesz, że palik pęknie. Palik pęknie, yo, został roztrzaskany w drobny mak. Czy mówiłem coś o stroju, to kolejny motyw sporu. W lesie nie jest widywany drwal tak schludnie ubrany. Proszę państwa, to są bzdury, wróćmy kilka wersów w górę. Czasy ciągle się zmieniają, drwale lepiej wyglądają. Czy to powód jest do dramy? My tu tniemy, nie gadamy.
Ludku, jak przebiegała organizacja? Czy były problemy e, z twojej strony jako głównego organizatora?
Ja z mojej strony miałem problemy takie, <laughs> że musiałem się zorganizować finansowo przede wszystkim, bo to jest wyzwanie. Już tak naprawdę od ośmiu miesięcy organizowałem sponsorów i fundusze na to, żeby te zawody w ogóle się odbyły.
Z naszej strony uważamy, że zawody są przygotowane rewelacyjnie. Kolejne pytanie. Widzimy świetne maszty do ścinki drzew. Skąd to drewno pochodzi?
Drewno tak naprawdę udało mi się pozyskać od kolegi, który przywiózł mi to ze Szczecina. <laughs> Nie zmienia to faktu, że musiałem sobie za to zapłacić też. Także y, niestety nadleśnictwa mi w tym nie pomogły.
No tak, to niestety duży minus. A jak e, oceniasz w ogóle już teraz, tak na spokojnie, same występy zawodników i same tutaj zawody drwali? E, bo no widzimy, że te zmagania mają naprawdę wysoki poziom. Punkty tutaj, które robią zawodnicy, są bardzo dobre i bardzo wysokie.
No tak, no, y, zawodnicy walczą o te punkty do Mistrzostw Polski. Y, to jest czołówka, y, można nawet powiedzieć, że światowa. Także dla mnie rewelacyjnie, że przyjechali, że, że dają chłopaki radę.
Serdecznie Ci dziękuję za ten krótki wywiad e, i dziękuję za to, że też są to międzynarodowe zawody drwali. E, gościmy tutaj e, przyjaciół ze Słowacji, e, Czech i Węgier.
Ekipa ze Słowacji, hej, hej, pozdrawiamy Was! Tak jest, proszę Państwa, oni po to tu przyjeżdżają, żeby poczuć to Wasze wsparcie. sto dziewięćdziesiąt sześć punktów! Do podium, brawo! Marek Lumas! Karol Laskowski!
Także jeszcze raz serdecznie Ci dziękuję za tą organizację, gratuluję e, i trzymamy kciuki za kolejne organizacje.
Ja również dziękuję bardzo i, i cieszę się, że takie miłe słowa padły w moją stronę. Dzięki wielkie.
Czy będzie druga edycja Międzynarodowych Zawodów Drwali w Węgierskiej Górce?
Czy zawodnicy będą chcieli tutaj przyjechać? To robimy!
Mam taką propozycję, żeby...